Czy ich też można nazwać Polakami? Czy oni do tej wspólnoty należą?
No, myślę, że kolega już odpowiedział na to pytanie, zadając je, bo jeżeli ktoś nie utożsamia się z naszym państwem, nie utożsamia się z naszym narodem, no to poniekąd sam siebie wyklucza z naszej społeczności, z naszego narodu, tak? Także to myślę, że jest jednoznaczne. Jeżeli ktoś nie czuje wspólnoty z nami, no to nie można mówić o tym, że jest częścią naszego narodu.
Czyli powiedzmy tacy kluczowi politycy, na przykład jak Rafał Trzaskowski, który obiecywał, że będzie na marszu, nie ma go, nie można go nazwać prawdziwym Polakiem?
Należałoby zadać pytanie Rafałowi Trzaskowskiemu, czy on się czuje członkiem naszego narodu. Przede wszystkim nie siedzę w głowie prezydenta Trzaskowskiego. Oczywiście mam wiele, wiele zastrzeżeń co do jego osoby, co do polityki, którą prowadzi, więc może bezpośrednio nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, nie siedząc w głowie Trzaskowskiego, ale mogę powiedzieć zdecydowanie jedną rzecz, że polityka, którą on prowadzi, z całą pewnością nie zmierza do tego, aby utrzymać podmiotowość naszego państwa wobec Unii Europejskiej i nie zmierza do tego, aby utrzymać jedność kulturową naszego państwa, a te dwa aspekty wskazałem jako największe zagrożenie dla naszego państwa, więc myślę, że tutaj odpowiedź nachodzi sama.
Dobrze, bardzo dziękuję, miłego maszerowania i czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.